So Agnieszka wanted something which was very boho, which we've done.
Pierwsza suknia Agnieszki była w stylu boho, druga również.
The second dress, even more boho, but now it's my turn to do my boho.
Teraz czas na moją propozycję. Cześć.
Hi! So I have the dress that I've been thinking of since we've met.
Mam suknię, o której myślałem, odkąd cię zobaczyłem.
It is so beautiful and so gorgeous.
Jest przepiękna. Mniej w stylu boho, ale to, jak bardzo jest romantyczna, jest wręcz zdumiewające.
It's less boho than the other two. The level of romance on this dress, I think, is just delicious. And since I've met you, there's something about your personality which is so soft and so delicate and so warm and loving.
Jest w tobie coś tak delikatnego, kochanego i ciepłego, że moim zdaniem będzie pasować do ciebie idealnie.
I think actually a dress that's got this amount of romance will really complement who you are as a person.
Chciałbym cię w niej zobaczyć.
I would love to see you in this.
To masz tak samo jak my, zatem do dzieła. No i jak?
O kurczę. Nie wybierzemy dzisiaj sukni. <laughs> Ale jest wspaniała.
Isn't it the most romantic, most beautiful storytelling dress you've ever worn?
Czyż nie jest najpiękniejszą suknią, jaką miałaś na sobie?
I can't imagine actually you not getting married in this dress now.
Nie wyobrażam sobie, żebyś jej nie wybrała.
I love the sleeves.
Rękawki są urocze.
The sleeves, because you know I was talking to you about your delicate, you know, beautiful, really, really innocent personality.
Suknia oddaje twoją delikatną, niewinną osobowość.
All of this stuff adds to your story, and I think it's beautiful.
Wszystko tu ze sobą współgra. Nie ma w tej sukni przesady, jest w sam raz.
It's not fussy, it's not in the way, it's just enough. It's delicate. I love the pleat detail over your breasts.
I te wykończenia.
This for me is perfect.
Jak dla mnie idealnie, nic bym nie zmienił.
I wouldn't change a single thing. I want to go and get the family ready because we've got to show them, okay?
Przygotuję rodzinę, dobrze?
Dobrze.
Are you happy?
Szczęśliwa?
Bardzo. Jestem bardzo szczęśliwa.
Do you feel beautiful?
Jestem po prostu...
Good.
Ale zrobiłeś teraz mi taki bałagan w głowie, że nie wiem, co wybrać. I jeszcze nie chcesz podpowiedzieć.
I know.
Czy wyobrażasz sobie bałagan w mojej głowie?
Can you imagine living in my head?
Planując zakup tej sukni, trzeba dysponować kwotą trzy tysiące sto złotych. To ostatnia propozycja Goka. Sprawdźmy, czy najlepsza.
To jest piękne.
Do you like this look?
Czy podoba ci się dół?
Jest to bardzo y, mało widoczne w porównaniu do poprzedniej sukni.
Krótki welon. No tak.
Dlatego właśnie
Pamiętacie, że wam mówiłam, że nie
Tak.
pytamy, dlaczego masz krótki welon.
chcę krótkiego welonu i nie podoba mi się krótki welon, a jak on pięknie wygląda do tej sukni.
Dół jest jeszcze bardziej prosty, tak?
Pewnie.
Bo nie posiada żadnych koronek, jest to, że tak powiem, gładki, elegancki.
Elegancki.
Ta ostatnia to już była rewelacja. Jak ona wyszła w tej sukience, to po prostu nie wytrzymałam.
Nie płacz, mamo. Powiedz na palcach, którą wybrać. <laughs>